Wrodzone niedobory odporności, takie o łagodnym przebiegu, najczęściej występujące, to jest częstość rzędu jeden przypadek na trzysta do siedmiuset dzieci, czyli jest to dość częsty problem. Natomiast, tak jak eksperci podkreślają, w Polsce jest on nadal niedodiagnozowany, czyli ponieważ te badania nie są powszechnie dostępne, badania na odporność, dlatego też część dzieci z wrodzonymi niedoborami odporności są właściwie nie, no, nie, nie dostają odpowiedniej opieki medycznej. Najczęstsze objawy zaburzeń odporności, szczególnie wrodzonych, są to nawracające infekcje dróg oddechowych, mogą być zakażenia układu pokarmowego, często występujące. Przy poważnych zaburzeniach odporności dochodzi do głębokich, na przykład narządowych grzybic skóry, do zakażeń zagrażających życiu, na przykład zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych. Wtedy, kiedy rodzic niepokoi się nawracającymi infekcjami u swojego dziecka, to jest najlepszy moment, żeby tą odporność sprawdzić. Z reguły dzieci zaczynają często chorować, kiedy idą do grupy rówieśniczej. To może się zdarzyć dziecku w wieku roku, dwóch, jak idzie do żłobka po raz pierwszy, ale może się zdarzyć trzy-czterolatkowi, kiedy pierwszy raz idzie do przedszkola, lub sześcio-siedmiolatkowi, kiedy do szkoły. I w tym wieku dzieci chorują kilku, kilkunastokrotnie nawet w ciągu roku. Takie badanie polega na pobraniu krwi na poziomy przeciwciał, czyli immunoglobulin. To wymaga specjalistycznej oceny immunologa klinicznego, który daje zalecenia co do dalszej opieki pediatrycznej lub specjalistycznej. Dla wszystkich dzieci zalecane jest, aby tą odporność prawidłowo zbudować i, i utrzymywać, racjonalny tryb życia, czyli właściwie dobrana dieta, odpowiednia ilość snu, wypoczynku, ale również aktywności fizycznej, zwłaszcza na świeżym powietrzu, unikanie ekspozycji na dym tytoniowy. I to są zalecenia dla wszystkich dzieci, również zdrowych. Ogromną rolę mają tutaj szczepienia ochronne, które powodują wytworzenie odporności w sposób kontrolowany i bezpieczny przeciwko no, już wielu, wielu groźnym chorobom wirusowym i bakteryjnym. Natomiast w przypadku stwierdzenia niedoborów odporności u dziecka y, lub nawracających infekcji, lekarz może przepisać dodatkowe preparaty immunostymulujące, czyli stymulujące odporność, lub, lub skierować na leczenie do poradni immunologicznej. Tak naprawdę nie udowodniono wpływu żadnych preparatów, tak zwanych parafarmaceutyków czy preparatów ziołowych na poprawę odporności i prewencję infekcji, zwłaszcza takich sezonowych. Czyli jeżeli takie zaburzenia odporności faktycznie są, konsultujmy się z lekarzem, który przepisze właściwą terapię. Część niedoborów odporności, zwłaszcza tych najczęściej występujących, o łagodnym przebiegu, łączy się z innymi, z, z częstszym występowaniem innych chorób, na przykład alergicznych czy autoimmunologicznych. I wiedząc o takim problemie u dziecka, łatwiej wtedy obserwować rozwój jego i jego zdrowie pod kątem wczesnych objawów, chociażby właśnie tych innych chorób, jak cukrzyca, celiakia czy młodzieńcze zapalenie stawów.